Potem głos zabrał drugi. Witam cię, witam na ziemskim padole. Witam cię, Jezu z dawna obiecany. Witam cię, śliczne, choć biedne pachole, zrodzone w szopie i w żłóbku na sianie. Składam kadzidło wonne jako Bogu i kapłanowi, co łaski w krąg sieje. Spraw, abym odtąd kroczył taką drogą, co wzmacnia wiarę, miłość i nadzieję. Na koniec zaś przemówił trzeci z mędrców. Długie tygodnie do ciebie jechałem, przez góry, doliny i morza. Jeszcze za życia na tym świecie chciałem ujrzeć Cię, Panie mój i Boże. Dziś pragnę uczcić w Tobie i człowieka, więc przyjmij ten dar mirry gorzkiej. Dla siebie z miłowania Twego czekam tylko, o nic więcej nie proszę. Dziękujemy Ci, Panie Boże, powiedzieli mędrcy, za tego małego króla, który jest Twoim synem. W nocy Pan Bóg ostrzegł mędrców. Król Herod chce zabić małego Jezusa. Nie idźcie do Heroda i nie mówcie mu o dzieciątku. Tak więc mędrcy wrócili do siebie inną drogą, omijając pałac króla Heroda.
Tymczasem do pałacu przybiegł diabeł, zwodziciel, stary świata kusiciel. Czy mu się ktoś nie podoba? Nie. On szuka króla Heroda, który spacerując sobie po swoim ogrodzie, pełen złości krzyknął: Łotry! Kanalie! Żądło we mnie wbili, szukają króla, który się narodził. O jego mocy, potędze mówili. Czyżby to dziecię mogło mi zaszkodzić? Ja tu mam władzę, berło w moich rękach. Każdego zdepczę, zgładzę z tego świata, kto mi zaszkodzi, zginie w strasznych mękach. Choćby był dla mnie matką, ojcem, bratem. Diabeł, skacząc wkoło Heroda, szepnął mu na ucho: Dręczyłeś, męczyłeś niemijątka swoje. Teraz będę dręczył w piekle dusze twoje. Królu Herodzie, za twe zbytki pójdź do piekła, boś ty brzydki. Lecz jak czytamy w Piśmie Świętym, na nic się zdały te plany przeklęte. I choć król Herod wiele zła uczynił, okrutni żołnierze dzieciątka nie zabili, bo anioł kazał świętej rodzinie w nocy uciekać, gdzie by poniosły ich oczy. I jak pamiętamy, Maryja z Józefem, wziąwszy dzieciątko, uciekali w pośpiechu do ziemi egipskiej, gdzie przez 2 lata czekali, aż umrze ten straszny satrapa.
Ino Anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi.
Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni.
Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń.
I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali.
Na osiołku przez pustyni żar.
Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej. Ukryć dziecię, bezcenny ich skarb.
Uciekali, uciekali, uciekali. Na osiołku przez pustyni żar.
Najdalej, ukryć dziecię,
Bezcenny skarb.
Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni. Mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni. Zawsze się modlić mógł o Boży.